Chwilę poczekam, zanim się zbierzecie i dodatkowo sprawdzę, czy się widzimy, czy się słyszymy. Okej, okay, super. E, widzę, że wszystko jest, więc możemy zaczynać. E, dzisiaj przychodzę do Was z bardzo takim interesującym, myślę, że tematem, ponieważ każdy z nas e, ma tą pracę od dziewiątej do piątej. Czasami te godziny inaczej wyglądają, ale tak naprawdę codziennie, czyli poniedziałek, piątek zazwyczaj chodzimy do tej pracy. Czasami uda nam się pójść na siłownię po tej pracy i tak naprawdę kończy się nasz dzień, bo za chwilę jest dziesiąta i trzeba coś ugotować i tak tak naprawdę z dnia na dzień. Czasami potem czekasz tylko do wakacji, tylko do wakacji i potem masz takiej normalnej pracy dwa tygodnie wakacji, dwa tygodnie urlopu i po prostu tak naprawdę twoje życie wygląda tak, że cieszysz się tym życiem tak naprawdę przez dwa tygodnie. Ja pamiętam, że kiedyś właśnie byłam w takim schemacie, gdzie jakby nie doceniałam mojego życia, nie umiałam się cieszyć tak naprawdę każdym dniem. Pamiętam, że mieszkałam w Polsce, e, pracowałam w kawiarniach, wtedy jeszcze studiowałam coaching i doradztwo, tak naprawdę nie miałam tego życia, nie było taki no life. I zawsze się zastanawiałam, jak te wszystkie osoby, które na przykład prowadzą swoje social media bądź swój biznes i jeszcze chodzą do pracy, jak one organizują swój czas, że one tak naprawdę mają czas na te wszystkie rzeczy. Wraz z swoim rozwojem, jakby powrotem do swojej, do swojej mocy zauważyłam, że po prostu ja tego, ten mój czas źle organizuję. Przede wszystkim bardzo dużo scrolluję swój telefon. Najgorszy był dla mnie właśnie etap kowida, gdzie tak naprawdę cały czas byłam w domu i ten telefon scrollowałam. E, jakiś czas temu znowu miałam wrażenie, że popadłam w taki etap nieogarnienia tego czasu i stąd też powstał pomysł na dzisiejszy film, czyli nawyki wspomagające Twoje szybkie życie, Twoje zabiegane życie, jak zrobić, żeby po prostu wykrzesać energię na wszystkie rzeczy, które potrzebujesz, ponieważ e, tak jak wcześniej to wspominałam, dom, dzieci, rodzina, ten czas nas goni, goni, goni i patrz, dzisiaj jest, o, dzisiaj jest jedenastego august, august, um, jedenastego sierpnia, jedenastego sierpnia, a tak naprawdę jeszcze pamiętam szczerze, teraz mieszkając w Anglii, pamiętam, że w styczniu byłam w Polsce, był ten Sylwester i mam nadzieję, mam wrażenie, że to było wczoraj tak naprawdę. Cześć, cześć. Na komentarze odpowiem później, tak jak zwykle, żeby po prostu się nie rozdrażnić, bo ja bardzo szybko właśnie gubię wątek, więc łyk wody i zaczynajmy. Mm. Dobrze. E, super. Czyli pierwszy nawyk, który bardzo mi pomógł zdyscyplinować się, jeśli chodzi o moje zabiegane życie, jest przede wszystkim e, Ja wiem, że to będzie dość kontrowersyjne. Ja to zaczęłam stosować, myślę, że od dwóch miesięcy, ale usunęłam poranny budzik, ale zaczęłam nastawiać mój wieczorny budzik, czyli o której godzinie chcę się kłaść spać, żeby normalnie wstać o tej szóstej trzydzieści, bo o siódmej ja już siadam do laptopa i zaczynam mój dzień do pracy. E, więc mój budzik jest około, e, powinien być między szóstą dwadzieścia a szóstą trzydzieści, ale teraz zamiast nastawiać ten e, poranny, zaczęłam nastawiać ten wieczorny, czyli ja pójdę spać około godziny mojej angielskiej, około dziewiątej czterdzieści pięć, pomiędzy dziesiątą piętnaście i zawsze ten czas po prostu staram się trzymać. Mam budzik nastawiony, że też godzinę przed tym, zanim pójdę spać, już nie używam światła niebieskiego, czyli tutaj telefonu. Staram się skupić na relaksacji, na książce, żeby po prostu dać temu organizmowi się zresetować, zrelaksować, ponieważ jak jesteś wiecznie niewyspany, wiecznie, przynajmniej w moim przypadku, ja wiecznie po prostu podjadam, jest ten cukier, to, co zrobię w siłowni za chwilę, za chwilę po prostu to, co zrobiłam na siłowni, gubię. Tak naprawdę nie opłaca mi się potem iść, bo tak naprawdę wszystko po prostu podjadam, więc to właśnie wyspanie się, ta regeneracja jest bardzo istotna, więc zamiast e, nastawiać ten poranny budzik, daj się ciału zregenerować i idź spać na przykład godzinę jeszcze wcześniej niż zazwyczaj chodzisz, bo my czasami robimy o sześć godzin, sześć godzin mi wystarczy, nie, sześć godzin ci na pewno nie wystarczy. Właśnie ta regeneracja jest tutaj istotna, zwłaszcza jeśli masz te zabiegane życie, żebyś po prostu był zawsze na tych pełnych obrotach, minimum te osiemdziesiąt procent, to naprawdę musisz być po prostu dobrze wyspany. Ten nawyk, ten nawyk, przyznam szczerze, że bardzo zmienił moje życie, bo ja zawsze po prostu sześć siedem godzin i myślałam, że to mi wystarcza, ale tak naprawdę jeszcze przez to, że mam, myślę, że intensywny taki tryb życia, myślę, że te osiem dziewięć to jest u mnie właśnie minimum. Idź spać i wstawaj o tej samej porze. Cześć, cześć, cześć. Idź spać i wstawaj o tej samej porze, czyli ta nawet poranna rutyna. Dzisiaj bardzo fajny wywiad oglądałam, gdzie jeden z właśnie z lekarzy opowiadał o tym, że nawet jak jest weekend, nie, ja zawsze tak robiłam, że też o weekend śpimy do dwunastej. Właśnie nawet jeśli jest weekend, staraj się wstawać i iść spać o tej samej porze. Jest to bardzo istotne, żeby po prostu nie zgubić tego rytmu, ponieważ jak w sobotę i w niedzielę sobie pośpisz, to automatycznie twój organizm w, niedzie- w poniedziałek też będzie chciał sobie pospać, więc będziesz automatycznie będziesz dodatkowo zmęczony. E, punkt trzeci. Zmień T V na książki, czyli przede wszystkim zainwestuj w swoją wiedzę. E, zainwestuj w swoją wiedzę zamiast scrollować. E, często, e, gdy ja komuś mówię zamiast tych e, telefonu, zacznij po prostu inwestować w swoją wiedzę. Dużo osób ma taką wymówkę, nie, bo książki kosztują. No faktycznie, jak pójdziesz do księgarni, to te książki kosztują, ale masz bibliotekę, gdzie masz zbiór książek, które możesz wypożyczyć e, całkowicie za darmo.
Możesz wypożyczyć całkowicie za darmo, to cię nic nie kosztuje. Ja bardzo lubię e, przesiadywać też w bibliotece i czytać tam, ponieważ jest tam cisza, jest taka dyscyplina. E, myślę, że jest takie większe skupienie. Ja czasami jak też pracuję w mojej normalnej pracy od dziewiątej do piątej, często biorę laptopa i po prostu idę pracować z biblioteki, ponieważ jest tam większe dla mnie skupienie, ale chodzi o to, że zanim pójdziesz spać, tak jak tobie wspominałam, już tą godzinę przed, odłóż tego, ten telefon, laptopa, tableta, cokolwiek robisz i po prostu oddaj się czytaniu w takiej relaksacji. Jest to istotne, żeby po prostu skupić się na czytaniu, a nie na scrollowaniu, bo my żyjemy właśnie w takim szybkim społeczeństwie i tak naprawdę raz czytałam właśnie takie bardzo ciekawe badanie, ponieważ ja miałam taką styczność, że pracowałam na laptopie, a co chwilę sprawdzałam telefon, tutaj scrollowałam trochę TikToka, Instagrama i potem, żeby twój organizm, twój mózg był potem całkowicie skupiony na tej rzeczy, czyli twojej pracy, potrzebuje kolejnych dwadzieścia minut, żeby zaadaptować te informacje, więc to właśnie bardzo ważne są te techniki czasowe. Jak masz problem z koncentracją, tak samo jak ja, myślę, że ja mam po prostu A D H D. E, e, bardzo ważne, żeby e, przypuśćmy dwadzieścia minut skupienia, pięć minut po prostu odchodzisz. dwadzieścia minut skupienia, pięć minut odchodzisz, ponieważ nie jesteś w stanie skupić się godzinę na jednej rzeczy. Bardzo ważne, żebyś po prostu zrobił te sobie chwile przerwy i odstępów w tym, cokolwiek robisz. Mm, czyli dobrze, mamy y, usuń poranny alarm, zastąp, zastąp go, kiedy idziesz spać, idź spać i wstawaj o tej samej porze, zamień T V na książki. Następnie mm, wyłącz powiadomienia z telefonu. E, tak naprawdę musisz wykreować swoje życie, które jest, myślę, że ciekawsze niż scrollowanie. E, ten telefon to jest teraz, myślę, że duża zaleta, ale też właśnie duży minus, ponieważ nie umiesz być tu i teraz. Wiecznie, nawet zauważ, jak jadą ludzie autobusem, każdy po prostu scrolluje. Z pracy do pracy scrollowanie, w pracy na każdej przerwie pierwsze co robisz, to po prostu odpalasz i scrollujesz. Dla mnie osobiście jest to przerażające, ile można scrollować. Sama się staram się nad tym łapać. Ustawiłam limity na każdej aplikacji, którą mam w telefonie i bardzo istotne jest, żebyś po prostu wyłączył powiadomienia, bo tak naprawdę zobaczysz powiadomienie, o już wchodzisz, już klikasz. Tak naprawdę ustaw sobie, nie wiem, czterdzieści minut na telefon maksymalnie w ciągu dnia, żeby wszystkie sprawy, które potrzebujesz poogarniać, ale po prostu potem nie siedzieć i nie scrollować. Najgorsze, co możemy zrobić, to uwierz mi, jest scrollowanie. Najgorsze dla twojej głowy, dla twoich oczu to po prostu patrzenie właśnie w ten jeden punkt w telefonie i skupienie się tam. E, no, nie polecam tego. <laughs> Czyli tak jak tobie mówiłam, wykreuj życie, które jest bardziej ciekawe niż, ciekawsze niż social media. Odnajdź swoją pasję. Jak jeszcze nie wiesz, co cię interesuje, zacznij robić kilka rzeczy tak naprawdę. Zapisz się do jakiegoś klubu, nie wiem, poczytaj interesującą książkę, ale znajdź coś, co może by cię po prostu zainteresować.
E, dużo osób mówi, że o, ut-, em, to akurat jest jedna dziedzin, dziedzin, którą ja się zajmuję na coachingu, o, utknąłem w miejscu, nie wiem co dalej, nie wiem co dalej. A tak naprawdę, e, jedyne co robisz, to siedzisz i po prostu da-, cały czas się zastanawiasz. Zacznij robić cokolwiek, nie, niech to będzie języka, niech to będzie nauka języka obcego, nie wiem, z-, zapisz się na siłownię, znajdź jakieś kółko właśnie zainteresowań, ale rozpocznij te momentum działania, ponieważ jeśli ty usiądziesz i powiesz, o, nie wiem co mam teraz robić, bo nie chce mi się, no to dobra, jeden, dwa dni, trzy, cztery, zastanów się, ale potem zacznij robić cokolwiek, ponieważ jak już usiądziesz po prostu w tym jednym miejscu, to potem jeszcze ciężej będzie ci ro-, e, ruszyć. Zawsze moja babcia mówiła, jak, e, utkniesz w czarnej dupie, to się tam po prostu nie rozgość. I <laughs> e, zawsze mi się to jakoś właśnie skojarzyło z tym właśnie lenistwem, bo czasami jak utkniemy, e, właśnie w tym miejscu, że nic nam się nie chce, no to potem to już nie wiadomo potem jak ruszyć, więc <laughs> jak to moja babcia mówi, jak utknąłeś w czarnej dupie, to się tam nie rozgość. Zawsze jest rozwiązanie. Mm. Piąty punkt, e, jest to mój ulubiony punkt, ponieważ to była, była kolejna rzecz, która faktycznie zmieniła moje życie dwa lata temu, czyli nastawienie, nastawienie do działania. Nawet jak wstajesz, e, rano, co, pierwsza rzecz, o której myślisz, co jest? E, rzeczy, które wcześniej prawdopodobnie scrollowałeś, czy jakby podświadomość od razu nasuwa rzeczy, które jakieś tam, zanim poszedłeś spać, były w twojej głowie. Więc dlatego, tak jak tobie mówiłam, bardzo ważne jest po prostu nie scrollowanie tego telefonu, zanim pójdziesz spać. Następnie wstań i zacznij do siebie mówić pozytywne rzeczy. To są afirmacje. Niektóre osoby lubią to robić, niektóre osoby nie lubią tego robić, ale chociaż jedna rzecz, którą mogłybyś sobie rano wpoić i po prostu, nie wiem, em, wstaję, to jest mój nawyk, idę do lusterka i powtarzam sobie, że dzisiaj będzie świetny dzień dla mnie. Oczywiście, że tak. Boże, pokaż mi, jak świetnie może być. Boże, pokaż mi, jak pięknie może być. Takie pozytywne po prostu afirmacje, które pomogą ci nadać tw-, energii, takiego momentu do twojego dnia, do twojego życia, ponieważ jeśli będziesz, o Boże, dzisiaj czwartek, znowu muszę iść do pracy, jak wstaniesz z takim po prostu bólem dupy, no to ten ból dupy będziesz miał po prostu do końca dnia. A nie lepiej wstać z pozytywną energią, wstań, wejdź w prysznic, zimny prysznic, pościel łóżko, kawa, prysznic i idziesz do pracy. Staraj się też mieć pracę, która po prostu sprawia ci przyjemność, ponieważ my czasami po prostu utkniemy w jakimś miejscu, myślimy, że masz mieć jeden zakład pracy przez całe swoje życie. Ja tak naprawdę moją pracę myślę, że zmieniam maksymalnie co półtora roku wraz z moim rozwojem. A niektó- mamy właśnie takie przeświadczenie z Polski, że musisz robić jedno, a dobrze nie, a tak naprawdę możesz robić kilka rzeczy i też możesz robić je wszystkie świetnie, więc Nie daj się właśnie tej iluzji, która za-, była zaszczepiona przez generację naszych rodziców, czyli to była taka generacja pro-, postkomunistyczna, czyli rób jedno do końca życia. Na przykład moi rodzice też pracują w tej jednej fabryce e, przez całe swoje życie. Ja sobie czegoś takiego nie wyobrażałam i mam wrażenie, że oni jak wstają rano do pracy, to tam nie ma energii i szczęścia, więc znajdź coś, co cię po prostu interesuje. Ja bardzo lubię moją pracę, ale zanim e, doszłam do tego etapu, gdzie pracuję dla mojej obecnej firmy finansowej, tak naprawdę zajmowałam się kilkoma rzeczami, sprawdzałam, co jest dla mnie wygodne, co ja tak naprawdę lubię robić. Zanim zaczęłam studiować coaching, to jak się przeprowadziłam z mojej małej miejscowości do Poznania, tak naprawdę pracowałam tylko przez trzy lata i potem zastanowiłam się, okej, faktycznie doradztwo i coaching to są rzeczy, które są dla mnie pasjonujące, zacznę, rozpocznę studia w tym kierunku, więc nawet jak e, wyprowadzasz się z domu, nie musisz od razu rozpoczynać tych studiów. Zastanów się, co dla ciebie jest fajne, co dla ciebie jest interesujące, bo jak będziesz robić coś e, przez dziewięć godzin, co faktycznie się nie podoba, no to będziesz wypalony w swoim życiu, więc wstań rano, nastaw się pozytywnie, że oczywiście, że to będzie cudowny dzień, ponieważ uwierz mi, większość populacji na tym e, świecie marzy, żeby mieć takie właśnie życie jak ty. E, żyjesz prawdopodobnie w bezpiecznym kraju, masz dwie ręce, dwie nogi, masz multum możliwości, a jedyne, co cię hamuje, to właśnie twoja, twoje lenistwo bądź takie negatywne nastawienie. Tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych i to jest właśnie bardzo triggerujące. Myślę, że dla wielu osób, jak ja często mówię, okej, nie ma limitów w twoim życiu, ponieważ w tym właśnie materialnym życiu nie ma dla ciebie limitów. Tak naprawdę jest dla ciebie wszystko osiągalne i my często właśnie zazdrościmy niektórym osobom i mówimy, o, ona to ma, jak taki moralnie, jak nam się włącza, jak ta, jak ta osoba śmiała po prostu to osiągnąć, a tak naprawdę jeśli to pojawiło się w twoim życiu przez twoją linię, tak naprawdę, tak naprawdę to jest pokazanie tobie, że dla ciebie to też jest dostępne, więc zamiast zazdrościć, zamiast projektować, skup się, jak ty możesz to osiągnąć, a może jeszcze będziesz miał lepsze w twojej rzeczywistości, okej? Um, punkt szósty i bardzo, bardzo istotny, rób listę rzeczy do zrobienia. Ja zawsze taką listę robię rano, bądź zanim pójdę spać. Mam le- listę rzeczy, które właśnie widzę, że sobie odhaczyłam. To też automatycznie taką buduje motywację w tobie, okej, to i to ogarnęłam, fajnie. Z tym i z tym zaczynam ruszać. Bo tak naprawdę jak tak żyjesz z dnia na dzień i nawet nie robisz sobie notatek, co już jakie rzeczy byłeś w stanie ogarnąć, te dni tak naprawdę ci spierdalają, <laughs> brzydko mówiąc. Ja po sobie właśnie zauważyłam, że jak tak codziennie mi dni uciekają, właśnie ten poprzedni tydzień tak miałam, był strasznie właśnie nisko energetycznie i zauważyłam, że okej, znowu przestałam po prostu afirmować i przestałam zapisywać sobie, co robię w ciągu dnia i zauważyłam, że po prostu te dni mi uciekają, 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 a ja nawet nie wiem gdzie, jakby naprawdę przez palce jest połowa lata, a Ja zapomniałam, że po prostu codziennie sobie obiecałam żyć moje najlepsze życie, bo właśnie wraz z wstaniem rano, tak jak to ja mówiłam, jest ten prysznic, jest pościelenie łóżka, ogarnięcie się, spacer, kawa. Zawsze sobie staram od rana powtarzać takie pozytywne rzeczy, afirmacje i powtarzam właśnie często, żyję moje najlepsze życie. Oczywiście, że żyję moje najlepsze życie. Właśnie te pozytywne nastawienie też będzie po prostu twoją energią reflektować, ponieważ my czasami mamy właśnie taką ściągniętą energię, nie wiemy, czego chcemy i tacy jesteśmy po prostu kij w dupie. Zrelaksuj się, rozluźnij się. Najlepszym lekarstwem na każdą dolegliwość jest relaks. Nie ma innego lepszego lekarstwa niż relaks. Więc jeśli coś cię męczy, jeśli coś cię gryzie, staraj się po prostu do tego zrelaksować i powtarzaj sobie oczywiście, że to wszystko działa na moją korzyść. Dlaczego nie miałoby działać na twoją korzyść? Dlaczego miałoby być, być na twoją niekorzyść? Zrelaksuj się, wszystko będzie dobrze. A twoje nastawienie jest tutaj po prostu kluczowe. Łyk wody i jedziemy dalej. Mm. Oczywiście, jeśli takie tematy też są dla Ciebie interesujące, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, do polubienia tego filmu oczywiście. E, możesz mnie zaobserwować na Instagramie Izabela Łupicka Coach, tak samo na TikToku, więc jeśli takie tematy właśnie z powrotem do siebie, do Twojej magnetyczności, sprawczości i działania w swoim życiu na Twoich warunkach są dla Ciebie interesujące, serdecznie Cię do, za, za, zapraszam do mnie. E, właśnie punkt dziewiąty to jest punkt dziewiąty, o którym już wcześniej wspominałam. Dla mnie jest po prostu bez tego mojego poranku nie wyobrażam. Też myślę, że nauczyłam się tego z domu, z domu rodzinnego. Wstaję i pierwsze co robię, to po prostu ścielę swoje łóżko. Zanim rozpocznę ten już pracowity dzień i tak dalej, i tak dalej, muszę mieć ogarnięte mieszkanie, ale przede wszystkim pościelone łóżko. Okej, już pierwsza rzecz zrobiona. Kiedyś oglądałam wykład jednego z oficerów um, Ameryki, coś takiego. Właśnie jeden z wojskowych się wypowiadał i on właśnie opowiadał właśnie o tym nawyku. Pierwsze, co powinien zrobić, to pościelić swoje łóżko, bo już pierwsze takie zadanie zrobione i właśnie mieć w sobie tą trochę taką zadaniowość. Oczywiście znajdź czas na relaks, ale miej właśnie odhaczone, okej, to zrobiłem, to zrobiłem, to zrobiłem i automatycznie twoja głowa pomyśli, okej, to już ogarnąłem, dlaczego nie miałbym po to sięgnąć, po to sięgnąć, po to sięgnąć, skoro mam w sobie taką sprawczość, prawda? Um. Punkt dziesiąty. Daj sobie karę, gdy nie zrealizujesz swojego celu. To <laughs> brzmi dwuznacznie, jednakże pamiętam, e, też opowiadałam Tobie, że mam taką listę stu celów. Ta lista jest tutaj, stu celów, które chcę osiągnąć przez na-, najbliższe półtora roku i jeśli tego nie zrobię, <laughs> moją karą będzie po prostu powrót do Polski, do mojej małej miejscowości, do wioseczki, z której pochodzę. Taką sobie karę wymyśliłam i przyznam szczerze, że jest to dla mnie super motywacja, ponieważ nie wyobrażam sobie życia w miejscowości, z której pochodzę. Ja byłam zawsze taką osobą, która hej do przodu.
Mając dziewiętnaście lat po prostu wyprowadziłam się z mojej miejscowości do Poznania. W Poznaniu też długo nie wysiedziałam, było to trzy lata i już tutaj hop do Anglii. E, jak na razie jestem w Anglii, ale tak naprawdę jest to kwestia, myślę, że roku i zrobię hop e, na Sycylię. E, tak naprawdę zwiedzać, odkrywać, e, poznawać jeszcze więcej osób i kulturę, ale e, właśnie jeśli nie zrealizuję tych moich celów, moją karą będzie przeprowadzenie się na jakiś czas właśnie do Śmigla, do miejscowości, z której pochodzę i myślę, że to jest największy motywator, po prostu nie wyobrażam sobie tam żyć. Długofalowo chętnie odwiedzam, ale e, nie na stałe. E, dobrze, sprawdzę sobie szybko Wasze komentarze. Mam nadzieję, że też te wskazówki, które Tobie podałam, będą dla Ciebie istotne, e, ponieważ bo tak jak sobie ten czas organizujesz, to tak będziesz miał, bo każdy jest kowal, kowalem swojego losu i pamiętam, że właśnie moja mama mi zawsze mówiła, że te, co się nauczy, to co się nauczysz, będzie twoje. Pamiętam, że nigdy mi się nie chciało uczyć, zwłaszcza w liceum i w gimnazjum. Dopiero jak poszłam na studia, psycholog-, psychologia zaczęła być dla mnie interesująca, ale to jest prawda, tak jak sobie właśnie wykreujesz swoje życie, tak będziesz miał, ponieważ ile pracy i jakby tego effort włożysz w to wszystko, tak będzie reflektować też twoja energia, tak będzie reflektować e, twoje życie. Super, dobrze, sprawdzę szybko komentarze. Cześć, cześć. Mm. Generatorniku, jaką dyskusję chciałbyś prowadzić? Czy masz jakieś pytania? <laughs> Nie szkoda ci czasu wolnego, mi szkoda szybko zasypiać, czuję, że mógłbym wyciągnąć więcej z dnia. Tak, tylko żeby wyciągnąć więcej z dnia, żeby być bardziej produktywnym, też musisz być wyspanym poniekąd. Na przykład ja jeszcze choruję na niedoczynność tarczycy i faktycznie po sobie widzę, że potrzebuję, potrzebuję więcej niż siedem godzin spania i zwłaszcza teraz, jak są wakacje, to jakby czuję, że czasami chcę zostać dłużej, ale wiem, że na drugi dzień po prostu mogę się słabo czuć i po prostu z tego dnia nic nie zrobię. Więc wszystko też jest kwestią indywidualną, jak się czujesz śpiąc na przykład mniej niż osiem godzin. Dla mnie właśnie te osiem dziewięć godzin jest to po prostu minimum i swój czas po prostu staram się maksymalnie spożytkować. Już czwarty dzień nie śpię. No, yy, myślę, że tutaj wyciszenie będzie podstawą. Cześć Adam, cześć. Ale masz, okej. Bardzo ładnie wyglądasz, dziękuję Ci, Andrzej. E, dobrze, kochani, zapraszam Was do subskrypcji, do polubienia i myślę, że zobaczymy się jutro. Mam e, kilka tematów, z których chcę z Wami do Was przyjść. E, tak jak wczoraj, tak jak już wcześniej wspominałam, ten poprzedni tydzień był dla mnie strasznie leniwy, nie zrobiłam nic, ale po prostu starałam się zrelaksować, ponieważ poprzednie tygodnie były dla mnie turbo intensywne, więc w tym tygodniu będę nadrabiać, mam multum tematów, z którymi chcę do Was przyjść i pewnie do zobaczenia jutro wieczorem. Trzymajcie się!